Dobra, to pa wujek.
Jeszcze nie.
O, a wy cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, no, miałem jeszcze nagrywać film, jak my tamte pole kosimy, ale żeśmy się wykosili na szybkości, wujek jeszcze nam drugie zlecił. No i do tego, a w ogóle żeśmy przedtem przyczepkę brali, zapomniałem powiedzieć. Sąsiad dostał <laughs> motor. Sąsiad, weź na chwilę wyjdź, jak chcę widzom pokazać. No. A mogę go sąsiad odpalić? Sąsiad? Mogę go odpalić?
Ej, sąsiad. No, możesz spróbować, ale on nie chce odpalać.
<laughs> Nie, poczekaj.
Ty, było coś. Ty, było coś. Ty, na popych się wezmę.
O, czekaj, stój!
Ty, jedź!
Czekaj, stój! Czekaj! Dobra, sąsiad, my z wujkiem...
Ty, sąsiad, a ty umiesz tym jeździć w ogóle?
<clears throat> Ja umiem, miałem kartę motorową, ale ja będę na razie...
Ale to nie jest na motorowerowo. To jest chyba na A? Nie wiem.
Nie, to jest na kartę.
Nie, to nie jest.
<clears throat> Dobra, dobra, nieważne, sąsiad, jedź tym.
To nie jest 50. Dobra, ja pojadę w sumie pierwszy, bo jak mi zgaśnie, to się nie będzie widzieć w sumie.
<clears throat> Później i tak go na przyczepkę raczej wrzucimy, bo nie będzie sąsiad jechał tyle kawał, bo tu jest praktycznie...
Dobra.
Widzowie, wy nie chcecie wiedzieć, ile to jest kilometrów.
Nie no, wiesz, a to tam tym jechać mogę, ja tam umiem takim jeździć. Łomatko boska. Ty, ale szarpie coś.
Sąsiad, gdzie ty jedziesz? Sąsiad, zgaś go, bo źle pojechał. Hamulce nie działają.
Nie, hamulce działają. Gdzie mam pojechać?
Dobra, czekaj, daj go, weź zejdź.
Kurde.
Zgaś go.
Ty, on nie dodaje gazu.
<coughs> To zgaś go.
Dobra.
Dobra, weź zejdź.
Ty, jest, no, podnieś mnie.
Zejdź, bo go podnieść nie mogę.
<laughs> To podnieś.
To nie jest o, kurde. Dobra, dawaj go sąsiad podnosimy. Weź zejdź.
No podnieś.
O Jezu, aż mi kręgosłup. Sąsiad, złaź z tego.
Ty, sąsiad.
Jezu, ale to jest ciężkie. Sąsiad, złaź.
Uwaga, zobacz, normalnie mogę.
Dobra, sąsiad, złaź, czekaj, ja otworzę klapę tylnią. Otwiera się? Nie wiem, widzę, ostatnio dzisiaj chcę, tak czasami wolę nawet, co ja tak próbuję akcentem jakbym...
Czekaj, jadę, odpycham się.
<laughs> Czasami w ogóle widzowie takim akcentem mówię, czekaj, ja cię nastawię. Jakbym po śląsku mówił, nie?
Dobra.
A ze Śląska nie jesteśmy, nie, sąsiad? <coughs> Znaczy, nie podamy my skąd jesteśmy, nie? Ej, sąsiad, weź wyjdź.
Jak to właścicielem jest?
Dobra, sąsiad, wyjdź.
Papiery proszę.
<laughs> Dobra, wyjdź sąsiad na razie. Później ci go oddam.
Papiery.
Dobra, sąsiad, tam koło sklepu znowu ci go oddam, tylko ja chcę widzom PGR pokazać tak na szybkości, bo z mojej kamery będzie lepiej. Dobra, a już zamknięte. <clears throat> Nie będzie tak szaleć.
Jak ty teraz.
<laughs>
Aż się do tyłu wzięło.
Dobrze jadę.
Fotel poleciał do tyłu.
No sąsiad w ogóle poleciał, jechałbym w ogóle inną drogę, ale że sąsiad kurde tutaj motorem.
Byś może po krzakach nie jechał.
No sorry, zagapiłem się, bo żem kierownicę ustawiał. <laughs> Jakbyś sąsiad tędy motorem nie jechał. W ogóle sprawdź, czy motor na pace jest.
Jest. Ej, ja może motorem pojadę. Ej, naprawdę by było dobrze.
<clears throat> Czemu?
Ej, ja naprawdę motorem pojadę.
Dobra, sąsiad, czekaj, bo ja chcę... To jak z PGR-u będzie wracać, to później pod sklepem. To później jakoś...
Matko Boska, jaka prędkość!
O, jesteśmy teraz w Kraśnie. Będziemy przyjeżdżać przez Radostowo. <coughs> Później będziemy jechać dalej, nie?
Ej, jakby sąsiad gdzie leży ta osoba, gdzie leży te krasno, jakby nie żeby co, ale...
<laughs> Nie, cichaj to. <laughs>
<laughs>
Nie, dobra, to jest farming, nierealne życie, no.
Nie chcę ci żadnej frajdy swoich mąkowiczeń, ale wiesz.
80 jedzie, czy... Nie.
Matko Boska. Ty sąsiad, ja na tyle jestem.
Jest na pace.
Nie ma w ogóle.
Sąsiad... Pod sklepem jak za...
Boże, sąsiad, zabijesz mnie o te drzewo.
Sąsiad pojedzie do sklepu, coś do picia weźmiemy, kupimy.
Ej, zatrzymaj się na chwilę.
<coughs> Dobra, jak przy PG...
Ej, na chwilę się tylko zatrzymaj, proszę.
Siku?
No.
<laughs>
Dzięki.
Nie!
Ej, ale weź nie patrz, trochę prywatności, proszę.
Nie na motor!
A sąsiad, jak ja daleko od motora jestem. Ej, czekaj.
Wiem!
Czekaj, ja muszę siku.
<laughs> To rób ty siku.
Muszę siku. Idę w krzaki, idę siku.
<laughs> Jezu, nie, dobra, nie patrzę.
Siku.
<laughs>
O Boże, nie są.
Sąsiada sraczka złapała.
Co?
<laughs> Dobra, chodź sąsiad.
Masz papier?
Nie mam.
Widzisz nie?
<laughs> Liściami się wytrzyj. Dobra, siadaj sąsiad. Siadaj, bo jechać trzeba. Nie tam, nie na motor, do auta siadaj. Później ci ten motor dam.
Ty pal, gumę pal.
Dobra, sąsiad, siadaj. Sąsiad, siadaj, bo nie pojedziemy. Odcinek marnujemy. Siadaj.
Ty gumę normalnie paliłem.
Wiem, bo widziałem. Dobrze, że siku zrobił, bo zaraz do miejscowości dojeżdżamy.
Jakiej?
Nie wiem.
Dobrze, że siku zrobiłem, bo do miejscowości zaraz pojedziemy.
Tam, gdzie żeśmy ostatnio byli pod sklepem. O kurde, Jezu, jaki tu jest zakręt dziwny. <laughs> Światło włączę. <coughs> Bo my jak
Sąsiad, oddaj.
Sąsiad, zajeżdżamy do PGR-u, czy nie?
No możemy.
Albo dobra, bo to jest PGR, widzę, to może kiedyś go odwiedzimy, tak pojedziemy na jakąś wycieczkę.
Wycieczka, prawda? Się znalazł poeta. <laughs> To w ogóle sensu nie miało, a ty grzejesz na tej prostej jakbyś.
Jakby co?
A ja na TikTok masz, mogę wypromować.
Sąsiad, tiktokerami nie zostaniemy.
A ja zostałem.
Znaczy, <laughs> z naszym talentem? Nie. Dobra, czekaj.
Epa, ten Ursus dalej tu stoi.
No bo tutaj ludzie praktycznie codziennie stoją, a to w ogóle tutaj...
Ale w tym samym dzień.
Nie wszyscy ludzie tutaj samochód mają, nie? To jest z PGR-u pracownik pracuje, bo to jest sklep z PGR-u te ABC, nie? To ja, widzowie, idę do sklepu i będziemy chyba się widzieć, jak ten... <laughs> Jak będziemy w miejscu naszej, mojej i sąsiada miejscowości, nie? No. No to widzimy się później.
O.